No tak, tak, myślę, że yy, trzeba te mecze wygrywać przy, przy, przede wszystkim u siebie. Ta drużyna Maniowego zaskoczyła mnie pozytywnie, bo naprawdę jeżeli chodzi o gorsze drużyny widziałem w tej, gorzej grające widziałem w tej lidze drużyny, a oni tak, tak, taki naprawdę zaprezentowali solidny futbol, no tak wiadomo, strzelili bramkę na jeden jeden, mieli tam słupek jeszcze, także, także no, trzeba się cieszyć z tego, z tego zwycięstwa. Z Wolbromiem gramy ciężki mecz. No jak to u nas zwykle no, przygotowuje drużynę do gry, do gry o trzy punkty, na pewno y, jesteśmy troszeczkę dosięgnięci kontuzjami, tutaj nie wiadomo co z Jarkiem Bacholarzem, bo ma rozciętą wargę. Jest nas tak naprawdę to kadrowo nie wygląda to najlepiej, no ale cieszę się, że drużyna wkłada tyle serca i tyle zaangażowania, na ile ją stać. Do tego dochodzą jakieś poszczególne umiejętności i z tego ogólnego rozrachunku wychodzi to na, na to, że, że, że myślę, że ta, ta górna, górna pozycja, górna połówka tabeli nas załapie. No na pewno, na pewno cieszy, jak, jak każde zwycięstwo cieszy i niezależnie w jakim ono stylu zostało zaprezentowane, to na pewno trzy punkty są dla nas najważniejsze. No, no są na pewno tak, życzyłbym sobie, żeby mieć większe możliwości rotacji w składzie, więcej może zmienników takich bardziej wartościowych, no ale no, trzeba ogrywać takich zawodników jak Marcin Pisarek, jak Damian Mądry. Na pewno przed nimi jest przyszłość, tylko że jeszcze troszeczkę im do tak, takich umiejętności trzecioligowych brakuje, ale, ale robią postępy i mam nadzieję, że kiedyś będą zawodnikami, którzy, którzy w Wiśle zadomowią się na dłużej.
Naprawdę marna to pociecha, że z każdej strony słyszymy pochwały za naszą grę. Wcale nie odstajemy, nie jesteśmy jakimś, jakimiś chłopcami do bicia, ale gramy w piłkę, gramy w piłkę, toczymy równorzędne boje, natomiast no, to zawsze przeciwnik częściej trafia do naszej siatki niż my do, do siatki przeciwnika i tak to jest. No niestety, no dzisiaj znowu się przytrafiły takie indywidualne błędy, żeby brak krycia przy stałym fragmencie, raz, drugi. E, I, i czy, czy, czy ten rzut karny, no naprawdę w sytuacji dwa na jeden zostaje jeden z obrońców ograny, drugi desperackim atakiem próbuje to ratować, no przytrafia się ręka i, i jest trzy jeden. No, no, na tym poziomie nie możemy tego robić. No, mamy tylko z tym problem, bo, bo wcale tak to źle nie wygląda. Nie, jest, nie, nie gramy, że tak powiem, na zasadzie obrony Częstochowy, że wybijamy tylko piłki, bo, bo, bo po prostu jesteśmy tak słabi. No przykro, przykro. Dużo pracy nas czeka jeszcze takiej psychologicznej, bo żeby ten zespół jeszcze wyciągnąć, żeby chłopcy wierzyli. No cóż, staczamy się coraz niżej w tabeli i sytuacja jest bardzo trudna. No będziemy sobie musieli jakoś poradzić. Mamy tydzień przerwy i następne mecze, osiem kolejek jeszcze. Jest trochę punktów do zdobycia. I musimy w końcu się podnieść i naprawdę zacząć punktować. Może grajmy gorzej, nie, brzydko, że tak powiem, ale trafiajmy do bramki, wygrywajmy mecze.